Templariusze. Najwięksi bankierzy średniowiecznej Europy. Ówcześni rycerze opanowali perfekcyjnie zasady wolnorynkowej gry ekonomicznej. Joannici. Prekursorzy ratownictwa medycznego, twórcy pierwszych szpitali w Europie. Ich ówczesna wiedza medyczna zadziwia dzisiejszych profesorów medycyny. Krzyżacy. To doskonale zorganizowane średniowieczne biuro podróży. Dla całej Europy organizowali walki rycerskie, nagradzając sowicie najbardziej walecznych. Nagradzani rycerze, wracając do domów, nieśli na ustach wieści o wspaniałych krzyżakach. Średniowieczny ponad pięćset pięćdziesięciokilometrowy szlak krzyżowców od Krosna Odrzańskiego po Malbork śladami templariuszy, joannitów i krzyżaków czeka na swoje odkrycie. Na trasie znajdują się dwie jedyne w Polsce kaplice templariuszy, sześć zamków joannitów i ponad dwadzieścia zamków książęcych, rycerskich i krzyżackich z Malborkiem na czele. Na odkrycie czeka na szlaku trzydzieści średniowiecznych miasteczek z zachowanymi fortyfikacjami. Miłośnicy zagadek średniowiecza mogą rozwiązać nierozwiązaną do dziś tajemnicę szachownic na kościołach.